Moi drodzy, przedsiębiorczość to sól tej ziemi, sól Polski rozwoju gospodarki. Te mikro, malutkie, średnie, ale duże firmy, to wy, państwo, tworzycie przecież wpływy do budżetu naszego państwa. To dzięki tym pieniądzom płaconym w różnego rodzaju daninach możemy doprowadzić do tego, że sprawnie funkcjonują różne dziedziny właśnie funkcjonowania rzeczonej państwowości Rzeczypospolitej Polskiej. Ale niestety polskie prawo jest przeregulowane i polscy przedsiębiorcy naprawdę potrzebują pomocy. W związku z tym w tamtej kadencji miałem zaszczyt zasiadać w Komisji Nadzwyczajnej do spraw deregulacji z panem przewodniczącym Wróblewskim na czele i faktycznie udało nam się wprowadzić dwie, praktycznie przygotować trzy ustawy, które zderegulowały wiele istotnych elementów. Ale wtedy też przygotowaliśmy następny projekt ustawy. Niestety wybory i zmiana władzy doprowadziły, że nie zdążyliśmy tego projektu ówcześnie złożyć do Laski Marszałkowskiej, bo tak to się formułuje. I dlatego też w tej kadencji, kilka miesięcy temu, ten projekt o numerze, tutaj patrzę na kartkę, 558, to jest druk tego dokumentu, wpłynął do właśnie rzeczonej Laski Marszałkowskiej i od tej pory był tam zamrożony. Dzięki jednak łaskawości pana marszałka i służb po wielu miesiącach projekt ten na najbliższym posiedzeniu parlamentu wchodzi pod obrady. I dlaczego chcę o nim powiedzieć, bo czuję się współautorem tego dokumentu wraz z grupą pod rzeczonym przewodnictwem pana przewodniczącego, także z grupą wielu stowarzyszeń, przedsiębiorców, firm, rzecznika małych i średnich przedsiębiorstw, ówczesnego rzecznika oczywiście. Stworzyliśmy kilka kolejnych propozycji dla państwa, dla przedsiębiorców. No i między innymi do nich możemy zaliczyć pierwszą rzecz, na przykład podwyższenie limitu, do którego możemy rozliczać się w formie ryczałtu. Proponujemy nie 2 miliony euro, jak jest dotychczas, a proponujemy tych milionów 3. Ponadto proponujemy, żeby mały ZUS był nielimitowany czasowo. Następnie proponujemy, żeby w sporach z takimi instytucjami jak ZUS skończyć z tą formułą, że przed sądami, kiedy trafiała sprawa przed sądem, to państwo musieliście udowodnić swoje racje. Nie. Teraz to organ powinien swoje racje udowodnić. Odwracamy tą kolejność. To obywatel, składając sprawę, ma usłyszeć od organu, dlaczego podjął taką, a nie inną decyzję. Oczywiście jest tu szereg innych rozwiązań, na przykład zmniejszenie VAT-u na buciki czy ubranka dziecięce z 23 do 5%. To jest dla młodych mam, dla rodziców, którzy potrzebują takiej oczywiście pomocy. Będę się dalej posiłkował tą kartką, ponieważ tych zmian jest tak dużo, że chcę wymienić jak najwięcej z nich. Oczywiście chcemy też zmienić na roczną, nie miesięczną tę formę określenia progu, do której można prowadzić działalność tak zwaną nieewidencjonowaną. Chcemy zwiększyć dla organizacji pozarządowych, bardzo istotna kwestia, ponieważ tam jest ta uproszczona księgowość do 100 tysięcy, do 100 tysięcy.
Tego progu dla prowadzenia działalności gospodarczej przez organizacje pozarządowe. Chcemy z tych 100 tysięcy podnieść to do poziomu 300 tysięcy. Ponadto, moi drodzy Państwo, umowy leasingowe chcemy zmienić, że teraz w przepisach prawa musi być forma pisemna. My chcemy to zmienić na formę dokumentową. Dzięki temu będzie można też podpisać dokumenty online i nie tylko. A to też jest duże bardziej ułatwienie dla państwa, dla firm, dla zajmowania czy też pobierania, podpisywania umów leasingowych. Będzie też możliwe czasowe wycofanie każdego pojazdu z ruchu. Macie taką Państwo potrzebę, chcemy, żeby móc na jakiś czas ten pojazd z tego ruchu wycofać, jeśli będzie taka potrzeba oczywiście. Jeśli ktoś dał darowizny, chce sprzedać rzecz, którą dostał w darowiźnie, dotychczas musiał mieć jakieś zaświadczenie od naczelnika Urzędu Skarbowego, co wydłużało cały proces. Też chcemy tutaj wprowadzić pewne uproszczenia i ułatwienia, idąc w kierunku raczej nie zaświadczenia, a oświadczenia. Moi drodzy Państwo, gospodarowanie odpadami, tam były takie dość duże zabezpieczenia. Chcemy zmniejszyć ten poziom zabezpieczeń dla tych, którzy są posiadaczami tych rzeczonych odpadów. Dalej idąc, chcemy, żeby ci mieszkańcy, ci z państwa, którzy, to już też są oczywiście przepisy dobre dla podatników, mieszkańców, nie tylko przedsiębiorców, ale też tego okołobiznesowego środowiska, ten, kto nie wytwarza w swoim palenisku popiołów, żeby był zwolniony z tych opłat komunalnych za wywóz odpadów. To będzie taka preferencja, żeby ci, którzy mają jeszcze kopciuchy, żeby jak najszybciej chcieli je wymienić, żeby też ich dalej motywować takimi dobrymi rozwiązaniami. Oczywiście patrząc dalej na tą listę wielu fajnych i dobrych rozwiązań ułatwiających funkcjonowanie obywateli, stowarzyszeń, przedsiębiorczości, na przykład kluby sportowe, żeby miały łatwą formę wpisania się do KRS-u, choćby na przykład są z tym problemy dzisiaj. Czy idąc dalej, chcemy, żeby na przykład SKO, samorządowe kolegia odwoławcze, mogło orzekać w składzie jednoosobowym i też mogło orzekać zdalnie. Chcemy wyeliminować, i to jest ważne, posiadanie broni. Jest to dyskusyjne, musicie Państwo przyznać. My chcemy dotychczas w tej procedurze na pewnym etapie sprawa trafiała do komendanta danego obszaru policji i on uznaniowo decydował, czy ktoś dostanie tą zgodę, czy nie. Mógł powiedzieć, ja cię nie lubię, nie dostaniesz tej zgody. Nie, koniec z tą uznaniowością. Chcemy, żeby były konkretne kryteria przyznania tego zezwolenia na broń, żeby komendant nie mógł sobie bez żadnego uzasadnienia uznaniowo po prostu taki wniosek odrzucić. A więc jak Państwo widzicie, tych rozwiązań jest wiele, jest ich jeszcze więcej. To są kilka tylko takich przykładowych, o których chciałem dzisiaj po prostu Państwu wspomnieć. Ale ta ustawa, zachęcam się do zapoznania, 558, to jest wydrukowane tylko kilka jej elementów.
Jest kolejnym krokiem, jest trzecią tak naprawdę ustawą, którą mamy nadzieję, że nowa władza, choć nie zgodzili się niestety, nie ma woli powołania Komisji do Spraw Deregulacji Nadzwyczajnej, mam nadzieję, że jednak po przeprocedowaniu tej ustawy zobaczą, że ponad podziałami politycznymi można dla polskich przedsiębiorców, dla polskich organizacji pozarządowych, dla obywateli ułatwić przepisy prawa praktycznie bezkosztowo. To są rozwiązania, które są praktycznie bezkosztowe dla budżetu państwa, a ułatwią państwu życie, funkcjonowanie, przyspieszą wiele procedur, dadzą nam ten komfort funkcjonowania w naszym państwie. I mam nadzieję, że z tym zespołem, zarówno ja, jak i moi koledzy posłowie, którzy podpisali się też pod tym projektem, którzy pracowali w poprzedniej kadencji w komisji nad tym projektem, pan poseł Gawron, pan poseł Wróblewski, pan poseł Garza i wielu innych, że razem będziemy mogli tworzyć dla państwa z innymi też kolegami z innych klubów, ponad podziałami politycznymi, dobre rozwiązania, które zderegulują, uproszczą zbyt skomplikowane, zbyt trudne, a czasami zbyt zawiłe i wzajemnie wykluczające się polskie prawo, zawarte w dziesiątkach, setkach, a może już dzisiaj powiedzieć tysiącach różnego rodzaju dokumentów, czy to ustaw, czy rozporządzeń, zarządzeń, regulacji i innych tego typu dokumentów, które są wytwarzane. W związku z tym, moi drodzy Państwo, pracujemy dla Was, pracujemy dla Rzeczpospolitej Polskiej, chcemy, żeby się rozwijała, chcemy, żeby państwu dobrze żyło się w państwie polskim. Chcemy rozwijać różne formy ułatwiające to funkcjonowanie państwu. Czy to mObywatel, który wprowadziliśmy w ostatniej kadencji, który rewelacyjnie się sprawdza, ci państwo, którzy go mają, a ci, którzy nie mają, zachęcam do tego, już widzą, jak łatwo można wiele czynności wykonywać. On będzie dalej rozbudowany według harmonogramu, który jeszcze był ustalony zarządów Prawa i Sprawiedliwości, plus jeszcze te inne deregulacje. A więc, moi drodzy Państwo, walczymy dla Polski, dla Polaków, dla budowy lepszej i wspaniałej przyszłości.